Dzień dobry z rana. Dzisiaj rano znowu, ponownie pobudka z samego rana, siódma rano, bo dzisiejszy dzień to wyprawa ekologiczna, tak to nazwali. Sebastian pojechał na nurki, a ja czekam u nas w hotelu na odbiór. Odebrać mam mnie łódka i no dokładnie nie wiadomo, co będzie jak zwykle tutaj, ale zobaczymy. Ma być to wyprawa łódką w typowo takie przyrodniczo-ekologiczne miejsce. Także czekam na łódkę. Takich tu mam gości, czekają razem ze mną na ekotur. No chyba wiedzą, o co chodzi. I płynie, płynie nasza łódka. On the beach! Okej, właśnie krzyczą do mnie, że muszę iść na plażę. To biegłam na plażę. No i wchodzę na łódkę. <clears throat> No, jesteśmy na łódce. Zbieramy gości. Ja byłam jako pierwsza. Nasza brygada na dzisiaj. Nie wiem, czy to jest słychać, bo szumi głośno na łódce. Ale to są dzisiaj nasi przewodnicy i kierowcy. Właśnie tak jak myślałam. Odbieramy parę osób z cruise'u, którzy z nami będą jechać. Potem mamy do odebrania jeszcze paru gości z innego hotelu i zaczynamy naszą wycieczkę.
Cała wycieczka jest na północ, na północy od Antigui.
Just after the last three-story building, there's a stone shaped structure like an upside down cup.
Jest tam czterdzieści parę wysp niezamieszkałych.
That's the ruins of an old sugar mill. So anywhere you see those around the island, used to be a sugar plantation.
Będziemy je wszystkie mijać. Nie będziemy oczywiście schodzić na wszystkie, ale na niektóre będziemy schodzić i na tym będzie polegała nasza wycieczka.
So on this side, used to call Boone's Estate, the Boone's Estate. How the sugar mills would work, they would have the big fan blades on the outer side, the machine blades on the inner side.
Także no zobaczymy.
You feed the sugar crop in.
Więc w pierwszym przystanku mieliśmy trochę informacji na temat Long Island, gdzie generalnie jest to hotel, jedyna wyspa offshore, gdzie mieszkają ludzie. Jest to hotel dla ludzi bardzo zamożnych. I żeby tam w ogóle dostać miejsce, to na lata do przodu jest zarezerwowane. Są pytania typu nawet ile masz dzieci, jaką grupę krwi, ile pieniędzy zarabiasz. Także jest to tylko dla niektórych. I płyniemy dalej. I mangrowce oczywiście rosną w słonej wodzie, więc jak się zerwie i popróbuje liść, to może być słony. Taka ciekawostka, że w Antigua wszystkie plaże są plażami państwowymi i jedyną plażę, którą sobie można zrobić jako plażę prywatną, to wtedy, kiedy sobie kupisz piasek, przywieziesz, nasypiesz i to wtedy jest plaża prywatna. W każdym innym wypadku wszystkie plaże są państwowe. Jedną właśnie z takich prywatnych plaż można spotkać na Long Island i tam naprawdę może cię ktoś wyrzucić z plaży, bo ktoś sobie kupił piasek, właściciel kupił sobie piasek za Barbudy. E, przywiózł, bo na Barbudzie się, tak jak wcześniej w poprzednich filmach, zapraszam do poprzednich filmów mówiłam, tam się wydobywa piasek, kopią z ziemi, nie jest to piach odzyskiwany z morza, jest to piach kopany z lądu i można tam kupić piach, przetransportować i wysypać sobie prywatną plażę. I tylko w takim wypadku plaża jest prywatna. Ciekawostką jeszcze jest to, pokażę siebie i statek, na jakim jesteśmy, że tutaj teraz jest od wiosny do jesieni, przypływają żółwie, mają tu sześć, sześć siedmiu gatunków na świecie żółwi, które składają jaja.
Na plażach. Przeżywalność tych żółwi niestety jest jeden na tysiąc. Natomiast jest to dość popularne, też pokazywałam w poprzednich filmach z Barbudy chyba, gdzieś były ślady, ślady na plaży, gdzie żółwie składały jaja. Żółwie, małe żółwie wykluwają się z jaj po sześćdziesięciu do sześćdziesięciu pięciu dniach. I jak są dorosłe w wieku około dwudziestu jeden lat, wracają na tą samą plażę, gdzie się same wykluły, żeby złożyć jaja. W jednym roku żółwie składają około siedemset pięćdziesiąt jaj, ale nie jest to jednorazowo. Jednorazowo składają około stu pięćdziesięciu jaj i po kilku dniach wracają z powrotem na plażę złożyć ponownie jaja. Żółwica jest w wieku dorosłym, gdy ma dwadzieścia jeden lat około. Wtedy może składać jaja. Ten kolor wody. Wow. I mamy kolejny przystanek. I tu opcja jest taka, żeby wyjść, popływać i połazić po tych skałkach. Ja zdecydowałam się zostać tu, bo jeszcze dalej będą miejsca do snorklowania. I tu jest miejsce, tam gdzie widać tą dziurę, gdzie Morze Karaibskie spotyka się z Oceanem Atlantyckim i w linii prostej, jakby ktoś chciał popłynąć w tamtą stronę, kupę mil czy kilometrów na pewno, to dopłynąłby do Afryki. Także tak to tu wygląda. Mówią, że możemy tu mieć szansę zobaczyć żółwia.
I jesteśmy na naszym kolejnym punkcie na plaży. Posnorklujemy trochę. Będziemy mieli lunch. Więc lunch jedliśmy tam. Tam snorklowaliśmy. Teraz mamy w takiej bliskiej odległości następny przystanek na snorkli, na snorklowanie i to chyba będzie ostatni. A więc podsumowując, już jestem z powrotem ze snorklowania. Fajnych parę rzeczy było, parę fajnych rybek, ryb i korali, ale te korale wyglądają takie marne, wyblakłe, ale są. Są różnych kształtów, można zobaczyć. Także generalnie jestem zadowolona. Pokażę jeszcze raz tą wodę. No kolor, że wow. I na koniec mieliśmy wcześniej lunch, a teraz dostaliśmy rum punch. Specjalność rum, trochę cukru, sok z cytryny albo z lemonki. Całkiem dobre. Chyba wszyscy zadowoleni.
I don't know. You should ask them. Do they know they're swimming?
I don't know, man.
So she gave both of them to you? Oh.
Really, Kimba?
Sharing is caring.
She's sharing now.
A nad Antiguą chyba popadało już trochę, tylko słyszeliśmy błyski. No i wracamy do hotelu.
Mam nadzieję, że mnie słychać, bo muzyka głośno gra. Więc podsumowując, ta wyprawa kosztowała około sto trzydzieści dolarów amerykańskich. Nazywała się EcoTour. Było fajnie, nie powiem, że nie. Jest ileś wypraw do wyboru na morze. I myślę, że one się zbytnio od siebie nie różnią, tylko się nazywają. Ja byłam nastawiony bardziej, jak to oni powiedzieli, na eco trip, więc że będzie więcej przyrody widać, ale tam nic oprócz e, snurklowania nie było. Snurklowanie jest na każdej jednej wyprawie. Może trochę więcej opowiadali o żółwiach i mangrowcach, ale to tyle, więc nie nazwałabym to ekoturem, bo no bo po prostu nie. Więc, bo nie było tak, że było nam zagwarantowane, że byliśmy gdzieś, widzieliśmy jakieś zwierzęta, więc myślę, czy się bierze wyprawę dookoła wyspy, czy się bierze tą, którą ja, czy się bierze jeszcze jakieś inne, to wszędzie są podobne. Warto, na pewno warto, chociażby ze względu na to, żeby zobaczyć Antiguę z, z morza, z perspektywy morza, a nie lądu. Więc na pewno przynajmniej raz warto pojechać. Także polecam, polecam. Ja tu się z wami pożegnam, bo za chwilę wysiadam. Dzięki za oglądanie. Jak macie jakieś pytania odnośnie takich wypraw morskich, to dajcie znaka. Buziaki, dzięki. Zostawcie y, komentarz, subskrypcję. Jakiekolwiek pytania chętnie odpowiem. Cześć, do zobaczenia dalej.